Siemanko widzowie, z tej strony Visku. Nie przejmujcie się, że mnie tak długo nie było, ale sprawdzimy sobie, jaki jest tutaj update do Clash Royale. Najpierw sprawdzamy, czy coś w kartach. No, bo musimy sprawdzić jakąś nową postać, czy jest. Eee, nie, nie ma. A co to jest? Trader. Nie, niepotrzebne. O kurde. Nowy event jest. A i za to się zdobyły jakieś tikety? No. Dobra, otworzyłem sobie Golden Chesta. No niestety yy, słabo. Ale co to jest? Okej. Prince Dream. Do, do dekoracji? Okej. O kurde. Zmieniło. Było wtedy inaczej. A, nie przejmujcie się. Yy, o kurde. Czemu dziewięć czerwonych? Aha, chyba że... No. Jakiś... Aha, frame. No nieźle. Bo gesty. O kurczę. No nic ciekawego aż. Tak. Z... Nie ma postaci. A może jakaś nowa arena? A to nie moje, to nie to moje konto. Muszę się przelogować na inne. A to jednak moje, bo myślę, że to szósta arena. To było. To się zmieniło. No nie wiem. Może jakiś nowy... No, no dalej jest. Czyli nic takiego nieciekawego. Ja się z wami żegnam, widzowie. Yy, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Na razie. Cześć.